Dzień dobry, Barbara Sawicka.
Rafał Prokopiuk.
Wspólnie z klasą zrealizowaliśmy film, który przedstawi niebezpieczeństwa czyhające w Stołpiu.
Ten film zrealizowaliśmy, ponieważ wielu ludzi straciło zdrowie, a nawet życie na trasie Chełm-Lublin.
Dziecko często nie potrafi ocenić realnego zagrożenia. Na przykład piłka, która wypada na jezdnię, wydaje mu się cenniejsza od jego życia.
Szkoła znajduje się blisko szosy. Do niej chodzą dzieci w wieku od sześciu do piętnastu lat. Wiele z nich, idąc ze szkoły do domu, nie zdaje sobie sprawy, jakie niebezpieczeństwa czyhają na drodze lubelskiej.
Stopie znajduje się w dolinie między dwoma wzniesieniami, dlatego kierowcy, chcąc lekko wjechać pod górę, rozpędzają się i w ten sposób przekraczają dozwoloną prędkość.
Stopie jest to miejscowość, do której codziennie rano przyjeżdżają mieszkańcy sąsiednich wsi. Przyjeżdżają do sklepu, młyna, poczty i mleczarni. Przywożą również swoje dzieci do szkoły. To wszystko dzieje się w bliskim sąsiedztwie szosy.
Elementem wpływającym na bezpieczeństwo ruchu jest skrzyżowanie drogi głównej z, z drogą Pawłów-Staw. Jest to droga boczna, ale o bardzo dużym natężeniu ruchu. Most ze zwężeniem jezdni, dwa przystanki P K S, przystanek komunikacji miejskiej to także elementy wpływające niekorzystnie na bezpieczeństwo ruchu drogowego w Stołpiu.
Nawet wieża w Stołpiu, zabytek, z którego jesteśmy bardzo dumni, jest elementem niebezpiecznym. Jej ciekawa architektura może rozpraszać uwagę kierowców, a turyści zwiedzający zapominają o ruchu na drodze.
Widzimy zatem, że sąsiedztwo tej drogi prowadzącej od przejścia granicznego w Dorohusku przez Chełm do Lublina, użytkowanej także przez cudzoziemców jadących często niesprawnymi samochodami, nie przestrzegających obowiązujących u nas przepisów, nie jest dla nas zbyt dogodne.
Uczestnicy ruchu łamią obowiązujące zasady, zapominają o fakcie, że obok jest szkoła, z której wybiegają dzieci. Dlatego jesteśmy świadkami zdarzających się tu tragicznych wypadków.
W trakcie realizacji naszego filmu zdarzył się również na przedstawionym przez nas skrzyżowaniu wypadek. Przypomnijmy, jak to miejsce wyglądało kilka dni temu.
Zdarzenie to dowodzi, że to, o czym mówimy, nie jest pustosłowiem. Za tym kryją się ludzkie tragedie. Matki drżą o swoje pociechy, które muszą dotrzeć do szkoły i z niej powrócić.
Na zakończenie chcielibyśmy przypomnieć kilka podstawowych zasad pozwalających bezpiecznie poruszać się po drogach.
Przy przejściu na drugą stronę jezdni musimy zwrócić szczególną uwagę na oznakowane miejsca. Stajemy na krawędzi jezdni, patrzymy w lewo, w prawo, potem jeszcze raz w lewo i gdy nic nie jedzie, stanowczym krokiem przechodzimy na drugą stronę, prostopadle do osi jezdni.
Pamiętajcie rowerzyści, rower powinien być wyposażony w lampę przednią białą, tylnią czerwoną, światło odblaskowe, hamulec przynajmniej jeden sprawny oraz sygnał dźwiękowy.
W zależności od tego, ile skończyłeś lat, masz prawo kierować rowerem. Jeżeli nie skończyłeś siedmiu lat, to możesz jeździć po chodniku na rowerku dziecięcym pod opieką osoby dorosłej.
Od siedmiu lat możesz jeździć po drodze publicznej, ale tylko pod opieką osoby dorosłej.
Po ukończeniu dziesięciu lat możesz jeździć samodzielnie, jeśli posiadasz kartę rowerową.
Od trzynastu lat możesz jeździć motorowerem, jeśli posiadasz kartę motorowerową. Nie możesz jednak przewozić innych osób.
Korzystając z dróg, nie możemy zapomnieć o zasadzie ograniczonego zaufania. Musimy pamiętać, że mimo obowiązujących zasad, norm i przepisów, nie wszyscy uczestnicy ruchu je respektują.
Wszyscy powinniśmy pamiętać, że pieszy powinien chodzić lewą stroną jezdni. Dzięki temu sam lepiej obserwuje nadjeżdżający pojazd i jest bardziej widoczny.
Niszczenie znaków drogowych jest bardzo szkodliwe. Często widzimy zniszczone, uszkodzone, przestawione, zamalowane znaki drogowe. Ci, którzy to robią, nie zdają sobie sprawy, że swoim wandalizmem przyczyniają, przyczyniają się do wzrostu zagrożenia na jezdni.
Duże natężenie ruchu wpływa ujemnie na środowisko naturalne. Skażenie powoduje nieodwracalne dla nas skutki. W bliskiej odległości szosy nie powinno uprawiać się żadnych roślin do spożycia. Nie wolno wypasać bydła w rowach obok szosy, ponieważ trawa skażona jest ołowiem, a wraz z mlekiem przynosimy toksyny do naszych organizmów.